pięćdziesiąt lekcji dobrostanu. Magdalena Dziedziak-Wawro, psycholog, coach. Lekcja osiemnasta. Przyszło mi dzisiaj nagrać dla nas wszystkich lekcję w dniu drugiego listopada. W dniu, w którym wspominamy tych wszystkich, którzy już odeszli, tych, którzy byli bliscy naszemu sercu, tych, których nie ma już z nami, a którym tak wiele zawdzięczamy. To taki dzień, w którym czujemy sporo trudnych emocji. To dzień, w którym towarzyszy nam smutek, żal, tęsknota, poczucie straty, może niesprawiedliwości. I trzeba sobie na te uczucia pozwolić, zrobić im miejsce, pobyć z nimi, bo one wszystkie mówią nam o tym, co jest dla nas ważne, kto jest dla nas ważny. I równocześnie obok tych uczuć możemy poczuć coś, co daje nam i jest źródłem ogromnej siły i energii. A tym czymś jest uczucie wdzięczności. Wdzięczność to umiejętność zauważenia tego, co było dobre, ważne, potrzebne. Oprócz zauważenia, wdzięczność jest umiejętnością docenienia tego wszystkiego, co dostaliśmy od osoby, której już z nami nie ma. To docenienie tych drobnych gestów, tych rozmów, tych wspólnych doświadczeń sprawia, że zaczynamy czuć w tym smutku, w tej tęsknocie takiej iskier-, taką iskierkę nadziei i dobra, która zaczyna wlewać w nasze serca trochę siły.
Wdzięczność jest, jest też uczuciem, które pozwala nam delektować się tym, co zauważamy i doceniamy w naszym życiu. To delektowanie również jest źródłem czegoś, co jest przyjemne. I wdzięczność jest też takim sposobem na to, że kiedy zauważymy to, co jest dobre, kiedy doceniamy to, co jest dobre i kiedy potrafimy się tym delektować, to jest w nas taka potrzeba, by nieść to dalej, by się tym dzielić. I w takim dniu jak dzisiaj, kiedy myślimy o tych, którzy odeszli, możemy wzbudzić w sobie ogrom wdzięczności, zauważyć, jak wiele dobrego było w tej relacji, zauważyć wszystkie drobne gesty, takie jak, nie wiem, podanie herbaty, długie rozmowy, czułe spojrzenia, ważne wspólne doświadczenia. Możemy to docenić, wchłonąć to i delektować się tym tak, jak delektujemy się piciem pysznej kawy. I możemy o tym komuś opowiedzieć, ale możemy zrobić coś jeszcze. Możemy wszystko to, za co jesteśmy wdzięczni w tej relacji z osobą, której już nie ma, możemy ponieść dalej w swoim życiu, sprawiając, że to, co było istotą tej relacji, będzie żyło nadal w nas i w naszych działaniach. I w ten sposób nie tylko uczynimy świat chociaż troszkę lepszym, ale sprawimy, że nasze życie będzie piękniejsze, pełniejsze i takie bardzo nasze. Życzę Wam dobrego dzisiejszego dnia, pełnego wdzięczności za to wszystko, czego doświadczyliśmy w relacjach z ludźmi, których dzisiaj już nie ma, ale są gdzie indziej. A to wszystko, co doświadczyliśmy w relacjach z nimi, ciągle jest w nas, więc nieśmy to dalej. Dobrego tygodnia.